Jestem pod wrażeniem tego, jak w ostatnich latach zmieniła się branża AGD. Za sprawą marek, takich jak m.in. Dreame, która to jest sponsorem dzisiejszego odcinka, sprzątanie stało się znacznie przyjemniejsze, no i przede wszystkim zabiera znacznie mniej czasu. Tym razem do naszej redakcji trafił nowy bezprzewodowy odkurzacz pionowy Dreame Z30, który postanowiliśmy sprawdzić dla Was w boju i od razu muszę Wam zaspoilerować, że nie jest to kolejny zwykły pochłaniacz kurzu. Co to? To nie. Mamy tutaj imponującą siłę ssania na poziomie 28 tysięcy paskali. Jest też automatyczna jej regulacja, jest inteligentne rozpoznawanie cząstek. Czyżby ideał? Sprawdźmy. Dreame Z30 to aktualnie najwyższy model z serii Z. W sprzedaży dostępny jest też nieco słabszy Z20 oraz Z10 Station, ale to nieco inna konstrukcja z uwagi na obecność stacji bazowej z systemem opróżniania. Zaraz po rozpakowaniu widać, że mamy do czynienia z naprawdę wszechstronnym sprzętem. Producent nie oszczędzał na akcesoriach, a wymienne i łatwo wymienialne końcówki sprawdzą się w wielu sytuacjach. Od odkurzania podłóg, dywanów, tapicerki, wnętrza samochodu, aż po wyczesywanie sierści zwierząt domowych. Nie zapomniano też o wygodnym przechowywaniu. Specjalna podstawa pozwala ustawić odkurzacz oraz akcesoria w dogodnym miejscu. Widzę tutaj jeszcze jedną zaletę. Solidna podstawa eliminuje konieczność wiercenia dziur w ścianach do tradycyjnego montażu uchwytu na odkurzacz i akcesoria. Zbiornik na kurz umieszczono na korpusie, a jego czyszczenie nie stanowi problemu. Wystarczy jeden przycisk, aby zwolnić pokrywę i pozbyć się nieczystości. Co ważne, znajdziemy tutaj elementy, które łatwo utrzymać w czystości, bowiem można myć je wodą. Należy pamiętać o tym, aby dobrze je wysuszyć, a producent zaleca 24 godziny do pełnego wyschnięcia. Dreame Z30 za sprawą wbudowanego filtra HEPA H14 filtruje cząsteczki o wielkości do 0,1 mikrometra ze skutecznością rzędu 99,99%. Wspominałem już o imponującej mocy ssania wynoszącej aż 28 tysięcy paskali. To naprawdę dużo, a w praktyce przekłada się to na skuteczne czyszczenie każdej powierzchni w domu. Dreame Z30 ma jeszcze jedną przewagę nad konkurencją. Potrafi inteligentnie wykrywać cząsteczki i automatycznie regulować siłę ssania. To szalenie wygodne, nie trzeba przełączać się pomiędzy poszczególnymi trybami pracy, aby skutecznie odkurzyć mniej i bardziej zabrudzone miejsca. Szczotka wielopowierzchniowa sprawdzi się podczas czyszczenia większości powierzchni i to jej najchętniej używam na dywanach, panelach czy kafelkach. Producent zastosował konstrukcję wałka w kształcie litery V, co zapobiega wplątywaniu się włosów i sierści. Jest tutaj jeszcze jeden bajer, a mianowicie podświetlenie LED. Bynajmniej nie chodzi tutaj o walory wizualne. Diody w kolorze zielono-niebieskim zwiększają widoczność w słabo oświetlonych miejscach i ułatwiają eliminację zabrudzeń. Druga ze szczotek, ta z miękkim wałkiem, również emituje światło LED i sprawdzi się na twardych podłogach, pozwalając bardzo precyzyjne dojeżdżanie do krawędzi ścian czy mebli. Podłogi podłogami, ale przecież w naszym otoczeniu znajdziemy znacznie więcej powierzchni do odkurzenia. No i tutaj z pomocą przychodzą kolejne akcesoria. Zobaczcie, jak łatwo pozbyć się kurzu z nietypowych i delikatnych miejsc, jak klawiatura czy kokpit samochodowy. Elastyczny wąż przedłużający i obracająca się miękka szczotka do ścierania kurzu to duet idealny. No a teraz coś, co z pewnością docenią miłośnicy czworonogów. Podczas gdy u wielu producentów takie akcesoria trzeba dokupić osobno, Dreame daje je w standardzie. Narzędzie do wyczesywania sierści zwierząt nie zawodzi i skutecznie odprowadza nadmiar włosia do pojemnika.
Wiele osób wciąż obawia się zakupu bezprzewodowego odkurzacza pionowego ze względu na zazwyczaj niezbyt długi czas pracy na baterii tych urządzeń. W przypadku Dreame Z30 jednak te obawy można zostawić gdzieś głęboko w szafie. Odkurzacz ten naprawdę trudno rozładować podczas codziennego sprzątania. Maksymalny czas pracy to aż 90 minut w trybie eko, no a w trybie automatycznym będzie to kilkadziesiąt minut w zależności od ilości zabrudzeń. To wystarczająco dużo, aby zapomnieć o codziennym ładowaniu. Podczas testów przekonałem się, że Dreame Z30 to doskonała i wszechstronna propozycja wśród odkurzaczy ze średniej półki cenowej. Całość lekko się prowadzi, a wbudowany wyświetlacz LCD umożliwia wygodne sterowanie funkcjami. Sprzęt gwarantuje imponującą moc ssania, doskonały system filtracji, inteligentne rozpoznanie zabrudzeń, no a do tego dostarczany jest z bogatym zestawem użytecznych akcesoriów z podświetlanymi szczotkami głównymi na czele. Na pochwałę zasługuje też mocna bateria oraz oczywiście wygodna podstawa wolnostojąca z uchwytem na odkurzacz i akcesoria. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o Dreame Z30, koniecznie kliknijcie w link znajdujący się w opisie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie!